Witam wszystkich. Dzisiaj na moim kanale o skrajnościach motoryzacyjnych w Dubaju. Od pięknych salonów samochodowych, w których samochody są po kilka, a nawet kilkanaście milionów złotych, do samochodów porzuconych na ulicy, które później są licytowane. To pokażę Wam jeden z nowych modeli, Ferrari Roma. Zaczęli produkcję chyba w 2019 roku, o ile się nie mylę. Napędzany silnikiem 3,9 litra V8 o mocy 620 koni, 760 Nm, ośmiobiegowa skrzynia biegów. Waży ta Roma 1472 kg, a do sety przyspiesza 3,4 sekundy. Do 200 9,3 sekundy. Ferrari Roma mierzy 465 cm, szerokość 130 cm, a rozstaw osi 267 cm. Ferrari Roma styl lat 50. i 60. Jest najmniejszym Ferrari w rodzinie. Samochód jest prawdziwym Gran Turismo. Wsiądziemy sobie do tej Romy. Tutaj czujemy zapach tego samochodu, który wyjeżdża z fabryki. We wnętrzu panuje bardzo luksusowa atmosfera. Włosi zdecydowali się na najwyższej jakości skórę oraz alkantarę. I ten Ferrari Roma w Exotic Car kosztuje 1 100 000 dirhamów, czyli około 1 200 000 złotych. Jeżeli ktoś by sobie życzył taki samochodzik, proszę bardzo, nie ma problemu, przyjeżdża do Dubaju, wchodzi do firmy Exotic Car, wykłada na stół 1 100 000 dirhamów i do Polski, tak? 5000 kilometrów przez Irak, może akurat dojedzie całe. Jak ktoś lubi hardcore, proszę bardzo. A jeżeli nie, no to wkłada sobie w kontener za przykładowo 5000 dolarów i samochód ma w Polsce. Fajny, w zajebistym kolorze. Spokojnie przejedziecie po Warszawie, nie mówiąc po mniejszych miasteczkach i zwrócicie na siebie uwagę. Gwarantuję wam. Fajny samochód za fajne pieniądze. Czy widzieliście na jednym komisie tyle przykładowo G63? Podejrzewam, że nie. Tu jest Brabus, to już jest inna bajka, że tak powiem. Ta Q8 przy tym Brabusie to wygląda bardzo skromnie.
A jakby wam było mało, to jeszcze stoją tutaj 4 Brabusy. A tutaj w Dubaju porzucona taka BMK 740 L, czyli w wersji przedłużonej. Ciekawe, jaką ma moc, bo normalnie zaczynały się tam od 320 koni mechanicznych. To miały też 450 albo 540 koni nawet. No ale 320 myślę, że to już jest spoko. No i co, porzucony ten samochód oczywiście w Dubaju, no bo tutaj, wiecie, kryzys i dużo ludzi po prostu ucieka z tego kraju i porzuca samochody. Tutaj jest tak, że jak tracisz pracę, to po 30 dniach musisz opuścić kraj. A dużo ludzi przykładowo też brało kredyty na samochody, no i uciekało. Tutaj jak nie spłacisz kredytu, to idziesz do więzienia. Porzucony ten samochodzik oczywiście trafi najpierw przez policję zabrany na parking jakieś 20 km od Dubaju, 30 na pustynię. Mają taki specjalny parking. Później trafiają na licytację. Na takie licytacje jak Emirates Auction albo Copart. Tam możecie kupić taki samochód. Nie wiem, jakie ceny będą, ale myślę, że może być atrakcyjne. Oczywiście parę mankamentów ma ten samochód. Tutaj felga jest taka. Okej. Ta jest też taka sama, okej. Ta jest również, okej. No ale patrzcie się tutaj, nie? To już jest zupełnie coś innego. Jeszcze tutaj patrzcie, brakuje jakiegoś plastiku. I samochód w ogóle jest otwarty, patrzcie. W środku są jakieś dokumenty, papierosy, różne rzeczy. Woda do picia, torby z zakupami. Ktoś po prostu zostawił, uciekł. A może wróci za jakiś czas po ten samochód, ale może już go przykładowo nie być, tak? No i wersja 740L, czyli przedłużana. Z tyłu jest więcej miejsca na nogi.